Od 4 dni nie wychodzimy z domu. Na środku naszej ulicy stoi tajemniczy mężczyzna. Ze snu wyrwał mnie cichy odgłos łkania, dobiegający gdzieś z oddali. Z początku mój balansujący na granicy jawy i snu mózg uznał, że to po prostu któreś z moich dzieciaków. Jednakże im dłużej przysłuchiwałem się tym szlochom, tym bardziej zaczęło do mnie docierać, że coś jest nie tak. Dźwięki te bowiem wcale nie dochodziły z głębi domu, tylko z ulicy i bardziej przywodziły na myśl mroczną istotę, aniżeli małe, bezbronne dziecko. Mógłbyś sprawdzić, czy z dziećmi wszystko okej? Wymamrotała w półśnie leżąca obok mnie żona. Obawiam się, że to nie dzieciaki, wyszeptałem, wyraźnie zmartwiony. Gdy wyjrzałem przez okno, potwierdziły się moje najgorsze przypuszczenia. Na samym środku opustoszałej ulicy stał mężczyzna zanoszący się gorzkim płaczem. Mimo iż padał na niego nikły blask ulicznych latarni, jego obecność wzbudzała we mnie niewyjaśniony niepokój. Nieznajomy trwał w kompletnym bezruchu, sprawiając przy tym wrażenie, jakby nie oddychał. Wyglądało na to, że jego nawoływanie wywabiło z łóżka nie tylko mnie, gdyż w domach po drugiej stronie ulicy zaczęły rozbłyskiwać światła. Zamkniesz się wreszcie! Wykrzyczał któryś z sąsiadów, nie uzyskał jednak żadnej odpowiedzi. Choć rozum podpowiadał mi, że powinienem sprawdzić, czy łkający mężczyzna nie potrzebuje pomocy, nie potrafiłem ruszyć się choćby o krok. Było w nim coś nienaturalnego, wręcz przerażającego. Nie jestem pewien, czy chodziło o jego ponadprzeciętny wzrost, czy może o prawie łysą głowę, z której wyrastało kilka pasm posiwiałych włosów.
Przez cały ten czas stał zwrócony twarzą w moją stronę, ale ze względu na słabe oświetlenie nie miałem możliwości lepiej się mu przyjrzeć. Minęło może z pół godziny, zanim zdałem sobie sprawę, że tkwię w miejscu, zupełnie jakbym został sparaliżowany. Dopiero głos mojej żony, która w końcu się obudziła, wyrwał mnie z tego dziwnego transu. Co ty wyprawiasz? Zapytała, zaniepokojona, łapiąc mnie za ramię. Nie wiem, zająknąłem się. Na środku ulicy stoi jakiś mężczyzna. Może potrzebuje pomocy. Joanna stanęła u mojego boku, tuż przy oknie. Mimo głębokiej, pożerającej wszystko ciemności, zauważyłem, że na widok tajemniczego mężczyzny od razu pobladła. Coś nie tak? Przełknąłem narastającą gulę w gardle. Wezwij policję i nie waż się wychodzić z domu. Wyszeptała po chwili zdławionym głosem. Dlaczego? Co tam zobaczyłaś? Nie wiem. Po prostu nigdzie się nie ruszaj. Błagam. Chwyciłem ją za rękę i delikatnie odciągnąłem od okna. Widok mężczyzny wprowadził nas w panikę, lecz poza jego niepokojącym wyglądem nie było logicznego wyjaśnienia strachu, który nas przepełniał. Kochanie, sprawdź, czy z dzieciakami wszystko w porządku, a ja zadzwonię na policję, dobrze? Zabrzmiało to bardziej jak nieznoszące sprzeciwu polecenie, aniżeli prośba. Moja żona skinęła jedynie głową i niemalże biegiem ruszyła do pokoju naszych pociech. Tymczasem ja, wybierając numer alarmowy, zastanawiałem się, co właśnie powinienem powiedzieć dyspozytorowi, aby oddać powagę sytuacji. Nie było przecież żadnej gwarancji, że policja uzna pozornie niegroźnego, łkającego mężczyznę za zagrożenie. 911? W czym mogę pomóc? W słuchawce usłyszałem kobiecy głos. Przepraszam, Nazywam się Zack Larsen. Na środku ulicy stoi nieznajomy mężczyzna. Płacze. Nie wiem, czy jest pijany, czy co, ale straszy moje dzieci. Coś jest z nim ewidentnie nie tak. Wyjaśniłem. W porządku, proszę pana. Wyślemy patrol, żeby to sprawdzić. Czy mógłby pan podać swój adres? Poprosiła. Podałem jej wszystkie potrzebne informacje i rozmowa dobiegła końca. Ze względu na to, że była to wyjątkowo spokojna noc, patrol miał przybyć na miejsce w zaledwie 10 minut. Z tą świadomością mogłem w końcu odetchnąć z ulgą. Na dodatek chwilę później wróciła Joanna, żeby dać mi znać, że z dziećmi wszystko w porządku. Zasłoniłem więc rolety i wróciliśmy do łóżka, przekonani, że policja zajmie się tą sprawą. Bardzo chciałbym, żeby na tym skończyła się ta historia, jednak od tego momentu było tylko i wyłącznie gorzej. Leżałem w łóżku, niespokojnie się wiercąc. Z racji, iż nie byłem w stanie zasnąć, najbliższą godzinę spędziłem na śledzeniu wzrokiem wskazówek zegara. Stojący na zewnątrz mężczyzna wciąż zanosił się przeraźliwym płaczem, wprowadzając mnie w stan istnej udręki. Minęły 2 godziny, a policja nadal się nie zjawiła. Zacząłem rozważać ponowne wyjrzenie przez okno, ale na samą myśl o obecności tej kreatury odechciewało mi się wstawać z łóżka. Około 4:00 nad ranem uświadomiłem sobie, że właśnie zarwałem kolejną noc. Gdy tylko pierwsze promienie wschodzącego słońca uderzyły w rolety, zapadłem w płytki sen. Ku mojemu przerażeniu zawodzenie nie ustało nawet na chwilę. Godziny mijały, a ja pozostawałem zawieszony gdzieś pomiędzy głębokim snem a pełną świadomością. Kiedy w końcu podniosłem powieki, przywitała mnie nieprzenikniona ciemność, wlewająca się przez okno. Był środek lata, więc spodziewałem się, że słońce wzejdzie koło 6:00. Ostatnim razem, gdy sprawdzałem godzinę, zegar wskazywał 4:00. I dałbym przysiąc, że nie spałem dłużej niż pół godziny.
Nic jednak nie wyjaśniało tego, dlaczego byłem tak cholernie wyczerpany. W gardle czułem potworną suchość, a mój pęcherz był bliski pęknięcia. Ledwo żywy, wyczołgałem się z łóżka, wciąż prześladowany przez rozdzierający, rozpaczliwy płacz mężczyzny. Moja żona spała spokojnie, kompletnie niewzruszona tymi nieludzkimi hałasami. Chcąc ponownie sprawdzić godzinę, chwyciłem za telefon. Jakież było moje zdziwienie, gdy na wyświetlaczu ujrzałem 3 minuty po północy. Automatycznie uznałem to za niemożliwe. Przecież jeszcze kilka chwil temu była 4 rano. Potykając się z bijącym sercem, podszedłem do okna zdeterminowany, by raz a porządnie dowiedzieć się, co tu jest grane. Mężczyzna nie ruszył się z miejsca. Najzwyczajniej w świecie stał nieruchomo tam, gdzie wcześniej głośno lamentując. W oddali zaś dostrzegłem stojący na drodze pusty radiowóz ze wciąż migającymi światłami. Samych funkcjonariuszy nie było jednak w zasięgu wzroku. Co tu się do cholery dzieje? Wybełkotałem sam do siebie. Przyglądanie się tajemniczemu mężczyźnie znów wprowadziło mnie w swego rodzaju stan hipnozy. Tym razem wyrwał mnie z jego piskliwy głosik dochodzący zza moich pleców.
Dlaczego ten pan płacze?
Zapytał mój syn. Hej Alex, gdzie jest twój brat? Puściłem jego pytanie mimo uszu.
W swoim pokoju. Zmoczył łóżko.
Odpowiedział pospiesznie. Steven miał dopiero 5 lat. Wydawało mi się jednak, że moczenie łóżka ma już dawno za sobą, biorąc pod uwagę fakt, że ostatni raz zdarzyło mu się to ponad rok temu. Zanim udałem się do pokoju malca, zdecydowałem się jeszcze raz zadzwonić na policję. Przed wybraniem numeru coś podkusiło mnie, by spojrzeć na datę. Była sobota. To oznaczało, że musiałem przespać niemalże 24 godziny, całkowicie przegapiając piątek.
Alex, wracaj do pokoju. Tatuś musi teraz gdzieś zadzwonić, ale obiecuję, że za chwilę do was przyjdę, okej? Zszokowany ponownie wybrałem numer alarmowy. Wtedy właśnie odkryłem, że nie mam ani jednej kreski zasięgu.
O mój Boże, jakim cudem przespaliśmy cały dzień?
Krzyknęła moja żona, przewróciwszy się na drugi bok, by sprawdzić godzinę. Nie kryła nawet swojego zdziwienia i skrępowania. Nie wiem, mruknąłem pod nosem zrezygnowany. To nie ma najmniejszego sensu.
Ten facet nadal płacze? Gdzie do cholery jest policja?
W jej głosie dało się wyczuć narastające zdenerwowanie. Widziałem radiowóz, ale policjanci rozpłynęli się w powietrzu. Musiało upłynąć kilka minut, zanim w pełni dotarło do mnie, że zmuszono nas do przespania całego dnia tylko po to, abyśmy musieli się zmagać z okropnościami nocy. To właśnie dlatego Steven zmoczył łóżko, a mój pęcherz o mały włos nie eksplodował. Niemniej, jako rodzice, w pierwszej kolejności musieliśmy zająć się dziećmi, nieważne w jak tragicznej sytuacji byśmy się nie znaleźli. Udaliśmy się więc do pokoju Stevena, żeby zmienić mu pościel. W międzyczasie próbowaliśmy obmyślić plan wyjścia z całej tej sytuacji. Usiłowaliśmy wezwać pomoc z każdego możliwego telefonu, a gdy to zawiodło, postanowiliśmy skorzystać z internetu. Na nasze nieszczęście ten również okazał się bezużyteczny.
A może telewizja?
Zasugerowała Joanna, gdy tylko skończyły się nam pomysły. Włączywszy przedpotopowe urządzenie, naszym oczom ukazał się zaśnieżony, niewyraźny obraz. Jednakże po zbliżeniu się do ekranu zdołaliśmy dostrzec na nim zarys sylwetki mężczyzny, a pod nim pojedynczą linijkę tekstu o treści: wyjdźcie na zewnątrz.
Jak on to robi?
Wykrztusiła z siebie Joanna, zasłaniając usta dłonią. Nie mam pojęcia, ale jestem przekonany, że wyjście na zewnątrz jest kurewsko złym pomysłem. Wypaliłem, zupełnie zapominając o tym, że w pobliżu są przecież dzieci. Przepraszam, powinienem był użyć innych słów. Wraz z żoną podeszliśmy do okna, a naszym pociechom nakazaliśmy się trzymać z daleka. Po drugiej stronie ulicy ujrzałem sąsiada trzymającego w rękach kij bejsbolowy. Rozjebie cię! Wrzasnął w kierunku łkającego mężczyzny, szarżując prosto na niego. W pośpiechu otworzyłem okno, chcąc krzyknąć, by wracał do środka. W tym samym momencie jednak sąsiad dotarł do zawodzącej istoty, a powietrze przecięła ogłuszająca wręcz cisza. Po chwili łkanie przerodziło się w maniakalny śmiech narastający z każdą kolejną sekundą. Mimo iż wiedzieliśmy, że rechot dochodzi z ulicy, dało się odnieść wrażenie, że wydobywa się gdzieś z czeluści naszego domu. Nigdy w życiu nie słyszałem czegoś tak głośnego, a zarazem upiornego. To wystarczyło, by powalić nas na ziemię w kompletnej agonii. Zamknij okno! Wykrzyczała Joanna, zatykając uszy. Szybko wykonałem jej polecenie, lecz nie przyniosło to żadnego skutku. Śmiech wciąż był praktycznie nie do zniesienia. Wydawało się, że minęła cała wieczność, zanim te diabelskie odgłosy wreszcie ustały.
Co to było?
Zapytał przestraszony Alex, chowając się wraz z bratem w ramionach mojej żony. Ciii.
Spokojnie, już dobrze.
Kobieta gładziła dzieci, próbując dodać im otuchy. Po prostu trzymajcie się z dala od okien. Zanim zdążyłem podnieść się z podłogi, by rozeznać się w sytuacji, sąsiad już dawno zniknął. Jedynym, co po nim pozostało, była stróżka krwi i wnętrzności prowadzące do potwora. Ten szybko wrócił do nieustannego szlochania.
Nie żyje, powiedziałem niemal bezgłośnie, z trudem opanowując drżenie warg. Kolejne godziny spędziliśmy w całkowitej ciszy. Pozostało nam jedynie czekać na wschód słońca z nadzieją, że wtedy uda nam się uciec. Nie wyłączaliśmy telewizora na wypadek, gdyby pojawiły się jakieś nowe wiadomości. Naszym dzieciom udzielił się wszechobecny niepokój, ale były jeszcze zbyt małe, by w pełni zrozumieć powagę sytuacji. Po części im tego zazdrościłem. W ich oczach byliśmy strażnikami, gotowymi obronić je przed wszelkim możliwym złem tego świata. W tamtym momencie jednak czułem się całkowicie bezradny. Po pewnym czasie zdecydowaliśmy się przenieść do kuchni, gdzie zrobiliśmy sobie coś do jedzenia. Odliczaliśmy każdą minutę dzielącą nas od nieubłaganie zbliżającego się świtu. Niestety, gdy tylko dostrzegłem światło na horyzoncie, ponownie poczułem, jak nogi same uginają mi się pod ciężarem ciała. W ułamku sekundy mrok otulił mnie swoim płaszczem i upadłem nieprzytomny na podłogę. Po raz kolejny obudziliśmy się około północy, co było równoznaczne z tym, że znowu przespaliśmy cały dzień. Tym razem nie mieliśmy już możliwości sprawdzenia daty, ponieważ we wszystkich urządzeniach elektronicznych wyczerpały się baterie. Od tamtej pory mogliśmy jedynie polegać na zegarkach na rękach. Szlochanie nie cichło ani na moment. Wręcz przeciwnie, wydawało się, że nasilało się ono wraz z chwilą, gdy zginął nasz sąsiad. Pomimo tego, że okrzyki nacechowane były rozpaczą, nie dało się w nich wyczuć ani grama smutku. Im dłużej się im przysłuchiwaliśmy, tym ciężej było nam uwierzyć w to, że nieznajomy, który je wydaje, faktycznie jest człowiekiem.
Włączmy światła,
poprosiła Joanna.
To coś mrozi mi krew w żyłach.
Pstryknąłem kilka razy przełącznikiem. Nic. Dokładnie sprawdziłem wszystkie źródła prądu w domu, włącznie z przewodami, lecz nic nie wskazywało na to, żeby wysiadły korki. Niedługo później zdałem sobie sprawę, że nie tylko nam przyszło siedzieć w całkowitych ciemnościach. Całe osiedle straciło zasilanie. To właśnie wtedy moja żona zadała pytanie, wraz z którym uleciała ze mnie wszelka nadzieja.
Dlaczego nikt nie przyszedł nam z pomocą?
Jakkolwiek bym się nie starał, nie byłem w stanie zdobyć się na żadne słowa pocieszenia. Mogłem jedynie zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby chronić rodzinę przed straszliwym zagrożeniem czyhającym za oknem, przynajmniej dopóki pozostawałem przy zdrowych zmysłach. Tamtej nocy doświadczyliśmy kolejnych trzech bezowocnych prób zmierzenia się z zawodzącym mężczyzną. Za każdym razem, gdy w powietrzu rozległ się ten charakterystyczny psychodeliczny śmiech, ginął któryś z naszych sąsiadów. W pewnym momencie ludzie przestali opierać się śmierci i zaczęli tłumnie wychodzić z domów, niczym owce na rzeź, nie okazując przy tym żadnych emocji. Można by nawet rzec, że ochoczo maszerowali na spotkanie z bolesnym unicestwieniem. Dopiero trzeciej nocy zacząłem rozumieć, dlaczego wszyscy tak po prostu wychodzili na zewnątrz. Byliśmy zmuszeni spać w ciągu dnia, a nocą pozostawaliśmy bez jakiegokolwiek źródła światła. Nie mając nic lepszego do roboty, pozostawało nam jedynie wsłuchiwać się w płacz mężczyzny. Jego łkanie, które początkowo wywoływało panikę, po czasie zaczęło wzbudzać współczucie. Przyrównałbym to do syndromu sztokholmskiego, tyle że w mocno pokręconej wersji. Z jednej strony desperacko chciałem opuścić mój azyl i pomóc człowiekowi w potrzebie, a z drugiej nie mogłem przecież zostawić rodziny.
Może on naprawdę potrzebuje pomocy,
Zastanawiała się głośno Joanna.
Wydaje mi się, że już najwyższa pora wyjść na zewnątrz.
Jej słowa zawisły na chwilę w powietrzu, sprawiając, że atmosfera jeszcze bardziej zgęstniała. Już miała wychodzić z domu, ale w ostatniej chwili złapałem ją za rękę, uniemożliwiając jej przekroczenie progu. Szok, jakiego doznała, zdawał się sprowadzić ją z powrotem na ziemię. Pomyśl o dzieciach, błagałem, patrząc jej prosto w oczy. One nas potrzebują.
Wiem, wiem, co ja sobie w ogóle myślałam. Postradałam rozum.
Ukryła twarz w dłoniach, zanosząc się płaczem. Okres trzeźwości jej umysłu nie trwał jednak wiecznie. Gdy tylko zostawiłem ją na chwilę samą, by schować resztki jedzenia po ostatniej nocy, usłyszałem odgłos przekręcanego w drzwiach klucza. Momentalnie wybiegłem na korytarz, gdzie zastałem Joannę przygotowującą się do wyjścia.
Przepraszam.
To były ostatnie słowa, jakie miały kiedykolwiek paść z jej ust. Zanim zdążyłem jakkolwiek zareagować, ciemność zakryła moje oczy. Obrzydliwy śmiech był jedynym dźwiękiem, który towarzyszył mi podczas zapadania w wymuszony sen. Gdy się obudziłem, Joanny już nie było. Jedynym dowodem na to, że kiedykolwiek istniała, był ślad zaschniętej krwi, lśniący w świetle okolicznych latarni. Nie musiałem jej nawet wołać, po prostu wiedziałem, że nie żyje. Minęły 4 dni, odkąd łkający mężczyzna po raz pierwszy pojawił się na naszej ulicy. Na chwilę obecną mamy wystarczająco jedzenia, żeby przetrwać kolejny tydzień, ale obawiam się, że do tego czasu i tak będziemy już martwi. Na własne oczy widziałem, jak lwia część moich sąsiadów maszeruje na śmierć. Przed pójściem w ich ślady powstrzymują mnie jedynie moje dzieci. One również nalegają na wyjście na zewnątrz i nie wiem, jak długo jeszcze uda mi się je chronić. Niech to nagranie stanie się świadectwem tragicznych wydarzeń, w jakie zostaliśmy uwikłani. Jeśli tego słuchasz, proszę, sprowadź pomoc. Nie wiem, jak długo jeszcze uda mi się opierać tym nawoływaniom.